I teraz taki... Lądowanie człowieka na buczy.
Na, na człowieku.
Na człowieku. Tak się zaczęło. Ognisko było. Jak jest ognisko, to musi być zawsze jakiś kartofel łupiesz. <laughs> W roli kartofla wystąpił Przemysław. Mniejszy jest jaki no.
Rozwadowski.
Rozwadowski. Pokaż mordę ryju. Nie, tu nie, żeby nie było.
Jezu, no bez przesady, za blisko, kurwa, kurwa, co ty kurwa.
Żeby nie było tych. Nie ma papierosów, nie ma, że nie palimy. Ja pierdolę, co za dzik. Pauza. Muszę pauzę zrobić, bo nie wytrzymam. Ręce mi się trzęsą. Najmądrzejszy. Jak się napracował się, to i śpi spokojnym snem. <laughs> Najbardziej wykształcony z nas wszystkich. Inżynier. Tutaj, Panie Boże mój, ty. Papież. Nie. Ale znał papieża, mówił, że znał. Utwory. Bardzo dużo utworów. No. Wspominał często o nim.
Papier.
Teraz jest, znowu muszę pauzę zrobić, bo ręce mi się trzęsą. Pauza była? Nie, idzie. Tak, tak, tak. Musimy najpierw się nacieszyć tą konstrukcją, kurwa. Sam to zrobił, sam to stworzył. W białych skarpetach chodzi, jak to w niedzielę wypada, nie? Przynajmniej w jasnych. Tak, to on. Już sprawdzałem puls, ale...
Żyje!
Ale ja też się pokażę, bo znalazłem swoje sunglasy. Jeszcze Polska nie umarła. <laughs> Polska mistrzem Polski. Polska mistrzem Polski. Pobudkę wstać! Koniom wody dać! A wy śpicie? Kurwa, co tu się dzieje? Panowie, pa, panie i panowie. Szkoda, że musimy już kończyć nasz spływ. Milion kilometrów. Milion kilometrów, kurde, przejechane już. Znaczy no. <laughs> Dobra, to się wytnie. <laughs>